Witamy w profilu Futbolowe Świrki, gdzie będziemy obstawiać najbliższy sezon Ekstraklasy, sezon dwa tysiące dwudziesty piąty dwadzieścia sześć.
Futbolowe Świrki.
Z nami jest Felipe on the block.
Witam.
Trochę więcej charyzmy.
Witam.
Trochę więcej uśmiechu.
Witam.
No.
Brawo!
I właściciele kanału.
I my.
Tak jest.
Czołem. Więc dzisiaj bez zbędnego gadania.
<clears throat> Tak.
<laughs> Przechodzimy może do obstawiania. Zaczniemy może, jak myślicie, strefy spadkowej?
Tak jest.
Tak.
Dobra. To nie wiem, chcesz zacząć? Masz podpowiadajkę. Pójdziemy od lewej, naszej lewej.
Dobra, także myślę, że na szesnastym miejscu znajdzie się yy, Wisła Płock. Na siedemnastym znajdzie się yy, no myślę, że za, nie, Termalica. I ostatnie miejsce to będzie Zagłębie Lubin.
Mądrze. No tak. Lecę od końca, nie? Że nie było. Osiemnastą pozycję zajmie moim zdaniem Termalica, Bruk-Bet. Siedemnastą pozycję moim zdaniem zajmie, tu mogę, to nie będzie kontrowersja w sumie, Radomiak Radom. I szesnaste miejsce zaliczy, ostatnie spadkowe zaliczy Arka Gdynia.
Dobrze, według mojej opinii, zaczynając równie od osiemnastego miejsca, będzie to Termalica. Jeżeli chodzi o siedemnaste miejsce, to będzie Widzew Łódź. No wiem, może to jest tak.
Myślałem nad tym, myślałem nad tym ogólnie.
I szesnaste, tutaj się waham, ale mi się wydaje, że no mimo wszystko Wisła Płock by się nie utrzymała. Ewentualnie Zagłębie, ale postawię na Wisłę Płock. No i to byłoby na tyle.
Dobra, to teraz przejdziemy do top pięć. W tym sezonie już będzie ten sezon, co się bijemy. Dwie pierwsze drużyny wchodzą do eliminacji do Ligi Mistrzów.
Tak jest.
Potem, a potem dwie następne do Ligi Konferencji, tak.
Historyczny moment.
Przejmij honory. Top pięć.
Może to zacznę od piątego miejsca. Na piątym stawiałbym Pogoń Szczecin. Dalej, yy, czwarte miejsce. Mi się wydaje, że to będzie Że to będzie Jagiellonia Białystok. Trzecie miejsce to będzie Legia Warszawa. No i drugie to będzie Lech Poznań, a pierwsze Raków Częstochowa.
U mnie top pięć wygląda następująco. Piąte miejsce Pogoń Szczecin, czwarte miejsce Jagiellonia Białystok, trzecie miejsce Raków Częstochowa, drugie miejsce Legia Warszawa, a pierwsze miejsce Lech Poznań.
U mnie następująco. W tamtym sezonie co nieco mi się udało, doszły mnie słuchy, ale ten, w tym sezonie nie mam no, pojęcia, więc, bo nie będę ukrywać, no jakoś nie śledzę tej ligi.
No udało się.
No i ten, ale tak na logikę, to tak, byłoby tak, pierwsze miejsce byłby Lech Poznań, mimo wszystko mi się wydaje, że mogliby dociągnąć. Drugie miejsce, mam dylemat, ale bym postawił już na, kurde, no niech będzie ta Jagiellonia, ewentualnie, yy... dobra, Legia druga, c, zaskoczę, trzecia Jagiellonia, czwarta yy, tutaj Górnik Zabrze i piąte byłoby Pogoń Szczecin, więc zobaczymy.
Gablota pusta. Wiadomo co, dobra. Przechodzimy do zaskoczenia sezonu jako klub. Co obstawiasz?
G K S Katowice.
Czy już się bardziej da zaskoczyć niż tak wysokie miejsce, które mieli?
Tak.
Myślisz, że wyżej będą? No. No ja obstawiam Cracovia, Kraków.
No ja kurczę, tutaj też G K S Katowice z moich, w moim bingo, także
No bingo, dobra. Przejdźmy teraz do zaskoczenia jako zawodnik.
także zobacz. Gumny.
No jeszcze nie jest potwierdzony transfer.
<laughs> Ale
No tu ciężko, ale...
Marian Chuja.
Nie na jakiej pozycji, to chyba na...
<laughs> No to nie oznacza, no dobre występy, no to... Hm.
No ale no chciałoby się powiedzieć Marian Chuja.
Współczuję komentatorom.
tak, no, ciężka sytuacja gospodarcza,
Gospodarczo-polityczne.
ekonomiczno-duchowa. No.
No to może ja powiem Filip Rózga. Moim zdaniem Filip Rózga, jeżeli nie odejdzie z Cracovii, nie odejdzie z Ekstraklasy, to będzie ten sezon przełomowy.
No. Czyli wszyscy już?
Nie, czekaj, bo jeszcze myślę.
Tak.
No jakby...
Adam Is- Isaka z Lecha, bo może się odpali mocno.
No, czyli by musiał strzelić z trzydzieści bramek, żeby się mocniej odpalić.
No.
No.
Myślę, że to jest niemożliwe, ale, ale mogę się naubliżać, jeżeli chcesz.
Wszystko jest możliwe.
No.
No za idiotyczny pomysł.
Nie wiem, nie znam tych zawodników.
Ja też nie znam, ale znalazłem jednego. O, teraz będzie dobra bomba.
Młody talent.
To powiedz Rafał Gikiewicz.
Tak jest.
No Marian Chuja.
Hmm.
Tak?
No zawodnik, zaskoczenie.
No tak. No.
Ale kto?
<laughs> Marian Chuja.
No.
No powiedz. Że to było z twoich ust padło, Marian Chuja.
Marian Chuj.
Dobrze, zaskoczenie. Nie, teraz został król strzelców.
Tak.
No.
Dobra, no to...
Król strzelców. E, nie wiem, jak ten Kuluis w tym, w tej Pogoni.
No na razie jest, no to na razie obstawiamy, że jest, nie? Ja kolor...
Adam dam Imaza z Jagiellonii.
Go już nie ma.
Nie ma?
Chyba. Tak mi się wydaje, że go już nie ma, no. Koloris u mnie.
No to Kuluis też.
Oczywiście. To się, to się okaże.
To co? No to... To było na tyle.
Dziękujemy. Wrócimy tu za rok. I pamiętajcie,
Sponsorem, dzisiejszy... Sponsorem dzisiejszego odcinku jest Betclic. Przypominam, gra tylko dla pełnoletnich. Grajcie małymi stawkami, ale się bawcie z wielkim sercem.
z wielkim sercem.
My dzisiaj osobiście obstawiamy, że zostawicie subskrypcję i łapkę w górę. Z kodem ciekawi podłoga Urbex, y, futbolowe podłoga ur... kurde. Futbolowe podłoga świrki. Gerson Dybala maskę robi. Yy, no. Z tym kodem właśnie futbolowe świrki macie promocję do naszych następnych materiałów z obstawiania, nie bukmacherki.